Jesteśmy w poradni w Iławie. Mam tutaj jakąś niemarkową windę, ale złą.
Jesteśmy w poradni w Iławie, mamy tutaj jakąś niemarkową windę, ale złą.
Ona chyba nie lubi.
Iławię to jest.
No, otwieraj te drzwi, no.
No widzicie, co to jest? No, najgorsza winda w Polsce. Akurat.
No czemu to zamyka, no?
Drzwi są uszkodzone, no. Widzicie, co to jest? O.
Zamykaj te drzwi, no widzicie to za złom, no.
Już się tak nie robi, to po jednym czasie jak przyjedzie. Ja nie.
Jezus Maria, no co to jest? Ale złomy to są?
No co to?
No, Nawet światło się zgasza. Tragedia. Nie wiem, czemu te drzwi zamykają się nie... Ta winda chyba. Spróbuj sprawdzić coś tam. Ja ci otworzę. Idź.
Co sprawdzić?
No czy działa otwieranie?
Mhm.
No wchodzi, bo to się zamknie.
No świeci na czerwono.
No ale... No teraz? Działa?
No nie wiem właśnie, chyba działa. A tak powoli, dobra.
A spróbuj jechać.
Nie, nie, nie spróbuję.
A kliknij pierwsze.
Dobra.
No bo ja się boję wsiadać. Zamykaj te drzwi.
Poczekaj, bo się samo zamknie.
No zamykaj te drzwi, no. No.
No poczekaj, ja tylko pójdę tam zapytać, to bądź tutaj, tak?
No. No.
No jest szklana, ale no jest no po prostu, no. O. Ja to trzeba nową tam kupić, bo ona jakaś...
No możesz ty jechać.
No jedź, no.
Widzicie, co to jest.
To jest winda chyba. To chyba jest ten wind.
Nie wiem, to jest chyba nie ten, nie wiem, co to jest.
O, przycisk. Zamykaj te drzwi, no.
Tak się denerwuję niestety.
Zamykaj te drzwi, no.
Muszę się denerwować na nią.
Patrzcie, co to za syf.
No.